Cześć i czołem, witam Was serdecznie dzisiaj na dobre rowery kropka p l. Witam Was z nowego miejsca, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, dobrze mnie widać. Tutaj w tym miejscu będziemy się zajmowali zarówno na Dobre Rowery, jak i na Bike Show przeglądem różnych akcesoriów, podsumowaniem różnych testów, różnych przeglądów części, ponieważ sezon jest jaki jest, pogoda jest jaka jest, w związku z czym coraz częściej trzeba będzie uciekać z zewnątrz i nagrywać materiały, podsumowania rzeczy, które udawało się na zewnątrz testować, ale robić to w takim miejscu, gdzie nic nie pada na głowę, tak jak dzisiaj. Więc dzisiaj odcinek, w którym przyjrzymy się kilku akcesoriom, które w tym roku i w tym sezonie dla Was testowałem. Zobaczymy, jak się sprawdziły, opowiem Wam nieco o tym, co mnie rozczarowało, co mi się spodobało. Dzisiaj pierwsza tura tego typu rzeczy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o torbie na kierownicę Restrap, będzie torebka podsiodłowa Lezyne, będzie lampka Bontrager Flare R T i będzie bardzo ciekawy zestaw kluczyków typu grzechotka od Gianta. Zmieniamy perspektywę i zabieramy się za podsumowanie tych akcesoriów, o których Wam mówiłem. Na początek torba Restrap. Temat torebek na kierownicę, temat toreb to jest w ogóle temat rzeka na kanale. Pewnie dobrze to wiecie, każdy zna tą już wręcz memiczną historię z ilością pytań o torbę na kierownicy. Nie wiem, większość filmów, na których po prostu jadę na rowerze, gdzieś w tle przewija się torba na kierownicy, no bo po prostu kierownica często się pojawia. Długi czas miałem torbę Alba Optics, od tego roku testuję torbę Restrap. Historia jest o tyle ciekawa, że Alba Optics to torba produkowana przez Restrapa. Natomiast one się od siebie różnią, o czym mówiłem na Bike Show przy okazji porównania tych dwóch toreb. Oryginalna torba Restrap brytyjskiej firmy jest większa od torby Alba, ma kilka dodatkowych gadżetów, czyli przede wszystkim te siatki po bokach, dobre na przykład, żeby sobie wrzucić jakieś, jakiegoś batonika, jakieś żelki, albo po prostu śmieci na trasie, kiedy coś zjedliście. Różni się też tym, że Restrap w środku jest, jak widzicie, pomarańczowy, ma po prostu jasne wnętrze, co jest ważne, ponieważ sprawia, że łatwiej jest znaleźć tam w środku coś małego, drobnego i ciemnego. Po prostu te wszystkie pierdoły, które są w środku, są lepiej widoczne na jasnym tle. Różnica jest też taka, że ta torba, tak jak mówiłem, jest po prostu większa od yy, Alby. Pozostałe rzeczy bez zmian, czyli z przodu mamy mocowanie, które panowie z Alby mówią, że to jest mocowanie na okulary, kiedy ich nie używacie. No oczywiście nie wiem, czy ktoś jest na tyle szalony, żeby przewozić okulary rowerowe na kierownicy w takim miejscu, gdzie mogą e, uderzyć w szkła kamyki spod kół. To jest po prostu mocowanie do lampki. E, świetnie się sprawdza chociażby w przypadku lampki e, Knog Plus. Popatrzcie. Tadam. Normalnie ta lampka ma swoje mocowanie na magnes, którego mam gdzieś przy rowerze. Natomiast kiedy jeżdżę z, kier- z torbą na kierownicy, po prostu wsuwam sobie tą lampkę na to miejsce. Bardzo fajny patent i dobrze działa. Naprawdę przejechałem tą metodą sporo kilometrów na gravelu, w trudnym terenie, po dziurach i nigdy ta lampka nie wyleciała, więc bardzo fajny patent, zwłaszcza że kiedy, jak sobie, kiedy sobie założycie torbę na kierownicę, to często jest tak, że zasłaniacie mocowania lampek, a dzięki temu systemowi możecie dalej mieć lampkę w bardzo widocznym miejscu, którego nic nie zasłania. Mocowanie na kierownicę bardzo proste, czyli mamy po prostu dwie klamerki, zakładamy, zapinamy. Działa bardzo dobrze. No cóż, testuję to, ten system od ponad, no prawie dwóch lat już. Zero problemów. Naprawdę te klamry, które stosuje Restrap, są mega dobrej jakości. Nic się nie przesuwa, nic się nie rusza. Torba kosztuje ponad dwieście złotych. Fajną, ciekawą polską alternatywą jest pewna firma z Zakopanego, która się nazywa bodajże Paco Goods, też robi torby. Miałem Paco Goods w końcu w rękach. Uważam, że jest różnica w jakości. Przede wszystkim system mocowania klamry w Albie do mnie, tudzież w Restrapie bardziej przemawiają, ale jest też diametralna różnica w cenie, więc jeżeli ktoś szuka tego typu rozwiązania, które będzie tańsze, to jest polska firma robiąca tego typu fajne, małe torby. Po co taka torba? Można od razu się spytać, przecież wszystko się niby mieści w kieszonkach. Ja lubię torby na kierownicę dlatego, że mam wszystko pod ręką, nie są duże, pasują do każdego praktycznie roweru, a ja zawsze ze sobą wożę aparaty, dodatkową baterię do aparatu, kamerę, albo i aparat i kamerę, bo tak też się zdarza, plus telefon, więc kieszonki w koszulce zawsze mam zajęte, w związku z czym przydaje mi się tego typu torba na takie podstawowe rowerowe rzeczy, na przykład kamizelka, dętka i tym podobne pierdoły typu pompka. Tu jest naprawdę bardzo dużo miejsca. Tu się mieści spokojnie zwijana kurtka, mieści się zapasowa dętka, mieści się pompka, mieszczą się klucze, mieści się naprawdę bardzo, bardzo dużo więcej niż Wam się może wydawać. Lecimy dalej. Kolejna torebka, tym razem torebka podsiodłowa Lezyne'a. Kiedyś o niej parę słów już było. Dzisiaj trochę więcej wrażeń związanych z jej eksploatacją, bo już ją przetestowałem przez no, parę miesięcy. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, jeżeli chodzi o plusy, naprawdę jest bardzo mała i fajna, ma fajny płaski profil, w związku z czym kiedy ją dacie pod siodełko, to nie wystaje, nie psuje jakoś wizualnie profilu roweru. Nie, mi to przeszkadza. Wiem, że dla wielu osób to może być duperę, dla mnie to jest ważne, wiem, że dla wielu osób to jak takie rzeczy wyglądają też jest ważne. Plusy też takie, że to mocowanie naprawdę się sprawdza i działa. Ten rzep jest naprawdę dobry. Przetestowałem go przez cały sezon, było błoto, była woda, były niesprzyjające warunki i rzep dalej działa tak jak działał, czyli trzyma torbę mocno na swoim miejscu, więc nie ma z tym problemu. Co w środku? W środku, jak widzicie, miejsca mało, mieści się spokojnie dętka i mieści się taki zestaw klasyczny, czyli mamy łyżkę, mamy głowicę do pompowania C O dwa, mamy nabój C O dwa i mamy mini zestaw y, kluczy imbusowych od Krossa. Swoją drogą kosztuje chyba kilkanaście złotych, z tego co wiem, czy tam, nie wiem, kilkadziesiąt. Chyba jeden z najmniejszych zestawów imbusów, jaki znalazłem na rynku, naprawdę. Turbo mały, oczywiście już rdzewieje, bo się wilgoć do niego dostaje, natomiast faktycznie jest mega mały. Także torebka polecam, ogólnie się sprawdziła. Warto zwrócić tylko uwagę na to, w jakim miejscu macie śrubę mocującą jarzemko siodełka. Jeżeli ona jest w niesprzyjającym miejscu, na przykład tutaj, to zaczyna nam torbę przecierać. Jak widać, mimo, no, myślę, że przejechanych paru tysięcy kilometrów z tą torebką, nie udało się jej przedrzeć na wylot, natomiast jeżeli Wam by to estetycznie przeszkadzało, to warto sobie tutaj na przykład nakleić kawałek taśmy szarej albo czegoś takiego, to na pewno spowoduje to, że torba będzie chroniona przed jarzmem siodełka. To się nie dzieje w każdym przypadku, ale czasami się dzieje, więc warto to wziąć pod uwagę, że niektóre jarzemka, niektóre siodełka mogą tutaj takie przetarcia powodować. Idziemy dalej. Bontrager Flare R T, czyli zdaniem wielu prawdopodobnie najlepsza tylna lampka rowerowa na rynku. E, oczywiście zawsze można się spotkać z różnymi opiniami. Wiem, że temat lampek wzbudza w ogóle dużo kontrowersji. Ja nie ukrywam, że szukałem lampki, która będzie po prostu bardzo dobra, będzie długo wytrzymywała na baterii, będzie rewelacyjnie jasna w ciągu dnia. E, to jest lampka, która spokojnie mi wystarcza na ośmio-dziewięciogodzinne trasy, którą po prostu włączam i zapominam. Lampka ma czujnik światła, czyli jest generalnie lampką inteligentną, można by tak powiedzieć. W dzisiejszych czasach bardzo się lubi używać słowa inteligentna lampka. Co jest ważne, to ta lampka po prostu zwiększa swoją intensywność świecenia, kiedy na przykład wjeżdżamy do ciemnego miejsca i ogólnie sama reguluje, reaguje na zmiany oświetlenia w otoczeniu. Natomiast ja jej używam w trybie manualnym. Jeżeli potrzymacie przez kilkanaście sekund przycisk włączający, to zaraz zobaczycie. O, to lampka wydaje takie jedno mrugnięcie i to znaczy, że przyszła w tryb manualny, czyli nie działa teraz czujnik światła i lampka cały czas po włączeniu działa w trybie maksymalnej jasności. Możecie sterować jej funkcjami, oczywiście, bo jest kilka trybów świecenia. Natomiast mamy teraz możliwość włączenia na stałe maksymalnej mocy świecenia. To jest ważne, jeżeli używacie lampki jako lampki dziennej, ponieważ możecie mieć cały czas no, najjaśniejsze światło, które jest bardzo ważne podczas jazdy w pełnym słońcu, kiedy kierowcy są oślepiani, a wy chcecie być dobrze widoczni. Lampka przetestowana przez no, dużą część sezonu, topiona, jeżdżona w błocie, w deszczu, w wodzie, nie ściągana z roweru podczas mycia na przykład na myjkach ciśnieniowych i nic się z nią nie dzieje, czyli naprawdę jeżeli chodzi o uszczelnienia, takie rzeczy jest super, nie mam z nią żadnych problemów. Plusy i minusy, tak jak mówiłem kiedyś na początku przy pierwszych wrażeniach, jest droga, bo kosztuje ponad dwieście złotych nawet, ale naprawdę jeżeli ktoś nie oszczędza na tego typu elementach, szuka bardzo mocnej lampki, małej, która y, długo działa na baterii, to naprawdę gorąco ją polecam. Ona też oczywiście pozwala na komunikację z licznikami, z Garminem można ją włączać i wyłączać przy pomocy licznika. Ja tego nie używam, bo używam Wahoo. Z Wahoo się nie komunikuje, nie jest mi to potrzebne, natomiast taka opcja w tej lampce istnieje. Jak już jesteśmy przy lampkach, to Knog Plus, o którym mówiliśmy. Moim zdaniem jeden z najbardziej sprytnych systemów, jeżeli chodzi o lampki na rynku, czyli lampka mocowana magnetycznie. Też jej test już na kanale był. Teraz trochę większe podsumowanie, bo miałem tych lampek już kilka. Z pewnego bardzo ważnego względu miałem ich kilka, ponieważ ta lampka bardzo nie lubi się z intensywną wilgocią, z intensywnymi opadami. Nie nadaje się do jazdy w bardzo mokrych warunkach. Zalałem już dwie. Były to dwie lampki tylne. Jedna faktycznie była jeżdżona cały dzień w deszczu we Włoszech. Dosłownie ulewa cały dzień. Jeździliśmy cały dzień w ulewie i lampka po prostu padła. Po powrocie do domu woda była w środku, lampka przestała działać, w sensie po prostu świeciła się cały czas, nie dało się jej kontrolować, aż się rozładowała i padła. Nie dało się nic z nią zrobić.
Druga dokładnie w ten sam sposób, nawet trochę bardziej hardkorowy, bo wrzuciłem ją do pralki. Przez przypadek po prostu została mi w kieszeni, została wyprana. Stało się z nią to samo. Co ważne, producent wymienia bez problemu. Jeżeli zalejecie lampkę, jeżeli dostanie się do niej woda, to dajecie ją na gwarancję, producent wymienia bez żadnych zastrzeżeń, więc to jest duży plus. Dalej pozostaje dla mnie świetna konstrukcja, ten patent z tym klipsem, który sprawia, że nie musicie używać tylko mocowania, które jest przy rowerze na magnes. To też jest super, ale możecie ją zapinać na przykład na pasek od plecaka, na wspomniane mocowanie w torbie i tysiąc innych sposobów. Naprawdę, poza wszystkim jasna, fajne tryby świecenia, tylko tak jak mówiłem, uważać z wodą, bo tego akurat nie lubi. Kolejny gadżet, zestaw kluczy, grzechotka z Gianta. Jeden z najbardziej niedocenianych, najprostszych elementów wyposażenia, który zmienił moje serwisowanie rowerów w tym roku. Kupiony w ogóle z czapy. Używałem w życiu drogich grzechotek, drogich zestawów kluczy, a kiedyś zupełnie przypadkiem kupiłem ten zestaw za kilkadziesiąt złotych. Bo nie wiem, kosztuje chyba czterdzieści parę, pięćdziesiąt. Zobaczycie to pewnie zaraz na, na ekranie. Naprawdę cały sezon używania i nie da się mu nic zrobić. Jest po prostu super sprawny, super działa, jest bardzo minimalistyczny i bardzo prosty. Tu nie ma żadnej filozofii, to jest zwykła grzechotka, czyli macie klucz, który możecie po prostu ustawić kierunek kręcenia. Jak to grzechotka, dokręcacie, jest możliwość po prostu dokręcania w jedną stronę i w drugą stronę. Naprawdę fajny, bardzo fajny i prosty zestaw kluczy. No ciężko coś więcej powiedzieć o zestawie kluczy typu grzechotka. No po prostu jest to grzechotka, natomiast za tę cenę uważam, że jakość wykonania tego zestawu jest mega fajna i bardzo ułatwia serwisowanie roweru, więc jeżeli nie macie takiego drugiego zestawu kluczy, to bardzo mocno polecam ten, bo po prostu sprawdził się mega. W zestawie jest takie malutkie metalowe pudełeczko na, na klucze. No i jest oczywiście zestaw końcówek obejmujących takie podstawy, czyli mamy tutaj dwa rozmiary Torxa, mamy śrubokręt płaski i mamy zestaw kluczy imbusowych, zwanych również ampułowymi, do bodajże szóstki max. Nie ma tej większego, to może być minusem. No i tutaj też na końcu jest klucz nasadowy, jakby ktoś chciał tego użyć. Fajnie się to wszystko w pudełeczku mieści. Bardzo fajne i bez wątpienia trafiony zestaw. Nie wiem, czy jest taki idealny do tego, żeby go wozić ze sobą na rowerze, bo to trochę bezsensowne jest. Chyba jednak na rowerze wolę wozić ze sobą multitoola, ale do takiego mini zestawu domowego serwisu naprawdę się to sprawdza. No i tyle. Dzięki za dzisiejszy odcinek podsumowujący wrażenia z testu kilku akcesoriów. Takie odcinki też będą, bo czym innym duża recenzja, a czasami pytacie o mnóstwo rzeczy, których ja tam gdzieś używam, na które nie zwracam specjalnie uwagi i po jakimś okresie testowym warto, myślę, że je sprawdzić, przetestować i Wam powiedzieć, jak się sprawdziły. Takie rzeczy też będziemy robić. Jeżeli macie o nie więcej pytań, piszcie w komentarzach, postaram się też odpowiedzieć, a póki co lecimy dalej. Dzięki za uwagę, zachęcam Was też do śledzenia mojego drugiego kanału, czyli Bike Show, gdzie znajdziecie trochę innego rodzaju, ale również bardzo rowerowe materiały. Trzymajcie się, hej!